Witajcie w nowym vlogu. Jestem w porcie Grimaud przy Saint-Tropez. Wypożyczyłem sobie rower i sobie jeżdżę właśnie tutaj po tej małej Wenecji. I znalazłem takie piękne drzewo, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Zobaczcie, jest tutaj taka szyszka, która jest na łodydze. I tutaj kolejna. Nie wiem, jak to drzewo się nazywa, ale jest naprawdę przepiękne. Pierwszy raz takie coś widzę, żeby szyszka rosła na łodydze, potem jeszcze była gałązka. I takie szyszki są po prostu co chwila na gałęzi. Zobaczcie, tutaj kolejna, tam kolejna, tam kolejna. No i całe drzewo wygląda tak. No jest rewelacyjne. Podziwiam je już od pięciu minut. Dobra, ale jedziemy dalej. Wypożyczyłem sobie rower na pół dnia za piętnaście euro. No i sobie jeżdżę. Niestety nie planowaliśmy jechać do ciepłych krajów, więc nie zabraliśmy swoich rowerów, więc musimy teraz wypożyczać. No i trochę żałujemy, że nie zabraliśmy, ale do Anglii nie chcieliśmy, bo tam wiedzieliśmy, że będzie padać i będzie wietrznie. No ale tutaj by się przydały. A port Grimaud jest o tyle piękny, że tutaj są różne takie uliczki jak w Wenecji i wszystko jest połączone takimi mostkami. I widoki z mostku też są urocze. Przy każdym domku jest łódka. No i można sobie pozwiedzać to miasteczko, ten port. Jedziemy dalej. No i jestem na kolejnym mostku. Tutaj jest więcej już łódek. To jest takie mniej więcej centrum. Niestety nie można skakać na główkę, bo można wskoczyć komuś na łódkę. Kolejny mostek. No jest naprawdę uroczo. Tutaj ludzie mają baseny. Fajnie to wszystko wygląda. Taka dzielnica milionerów. Wracam już na kemping, ale tutaj jest wypożyczalnia takich łódek i można sobie tymi kanałami popływać. Także biorę tą ulotkę i może przyjdziemy tutaj z dziećmi. Widzę tutaj, że kosztuje trzydzieści euro za trzydzieści minut. No jeszcze trzeba dać dwadzieścia euro kaucji. Także zobaczymy, może uda mi się namówić rodzinkę i tutaj przyjdziemy. Jestem jeszcze w centrum, to jest taka wieża, na którą można wejść, ale może później wejdziemy. Chciałem wam pokazać ten mostek, jak od boku wygląda. Jest uroczy. Także tutaj można sobie popływać tymi łódeczkami. No i co, może tutaj przyjdziemy. Wracam na kemping. No jest godzina dziewiąta, więc ja sobie od rana rower wypożyczyłem. Powiem wam, że było zimno, sześć stopni było rano. Teraz już jest chyba z piętnaście albo więcej, więc troszeczkę już mi gorąco w tej kurtce zimowej. Dlatego wracam na kemping. Jeszcze muszę rower oddać. No i w porcie Grimaud są również jachty milionerów, więc gdybyście chcieli popatrzeć sobie na takie jachty, to można tutaj po prostu przyjechać. Jest ich tutaj dosyć sporo.
Wracam już do domu, ale zobaczcie, ta ciężarówka złapała gumę i tutaj przyjechał serwis i wymieniają na miejscu. Zobaczcie, jak to wygląda. Mają taką maszynę i wymieniają. Pan mi pozwolił nagrywać, więc zobaczcie, jak to wygląda. Z busa, z Iveco wystawił taką maszynę i będzie teraz wymieniał oponę. Świetnie, no i teraz tylko napompuję i jest wymieniona. Pan jeszcze chce zrobić zdjęcie, super. <laughs> Dziękuję, merci. <laughs> Jedziemy dalej. I jestem na kempingu. Ciekawe, czy dzieci już wstały. Wstała rodzinka, cześć. Wow. I zobaczcie, Kasia mi zrobiła taką fajną zimową herbatkę z pomarańczami, goździkami. Co tam jest, Kasia, jeszcze?
Yy, cynamon, miód, imbir.
Imbir? Imbir.
Pod, imbir to podstawa. No, mimo że jest wiosna, to my pijemy w zimowych kubkach.
No także... No ale dzisiaj było sześć stopni, więc zimno było, ale teraz grzejemy się w słoneczku.
No.
Rower jeszcze zostaje z nami, ponieważ pomyślałem, że mam trzy godziny do oddania, a może Kasia by chciała się przejechać, więc Kasia mówi, że z chęcią, więc jeszcze Kasia pojeździ.
Przejadę się. Mhm.
A tymczasem pijemy herbatkę. Mamy piętnaście stopni. Właśnie sprawdziłem przed chwilą na wyświetlaczu, mamy piętnaście stopni. Także robi się ciepło, a my się grzejemy. Zdróweczko. No i awokado ląduje na stole. Jemy śniadanie. Kasia lubi w słońcu z Anią, a ja lubię w cieniu, więc sobie troszeczkę markizę rozstawiłem. Powiem wam, że na noc ja ją składam, bo ja się boję, że w nocy przyjdzie jakaś wiechura i mi to wszystko zabierze, mimo że mam pasy burzowe. Wolę spać spokojnie i ją zawsze na noc zwijam. Chociaż niektórzy tego nie robią. Widzę, że mają tak z tydzień, dopiero zwijają, jak jakaś wichura ma być. Ale ja wolę spać spokojnie i ją zwijam. Tymczasem jemy śniadanko. Dobra, jadę oddać rower. Kasia poszła jednak na spacer pieszo razem z Nadią, więc rower im nie był potrzebny. Wyjechałem z kempingu, ale powiem wam, że tu jest fajna ścieżka rowerowa do samego Saint-Tropez. Wprawdzie jest dziewięć kilometrów, ale jak macie rowery, to można z tego kempingu spokojnie dojechać do centrum miasta. A ja tylko dwie minutki drogi i jestem na tym kempingu, gdzie planowaliśmy dojechać. Niestety tutaj już zlikwidowali ten kemping, są same bungalowy i już tutaj nie można wjechać. Ale właśnie w tym miejscu wypożyczyłem rower. Wrzucę wam link do opisu tego filmu. Ogólnie miejsce bardzo ładne, taka jakby dżungla. Bungalowy w dżungli.
No i dojechałem. To jest moja wypożyczalnia. Tutaj można też wypożyczać elektryczne rowery. Zobaczcie, jakie ładne. Takie pomarańczowe. Rowerki, rowery dla dzieci, no i zwykłe takie rowery jak ja mam. Także idę do biura, oddajemy. Jest trzynasta dziesięć. O, tutaj to są te moje rowery, które stoją, znaczy jeden z nich sobie wziąłem. A wypożyczalnia nazywa się Azur Bikes. Ok, oddałem rower, a zobaczcie, tutaj można wypożyczyć jeszcze małe rowerki dla dzieci, trochę większe, tak jak dla Szymusia. No i nawet takie średnie, jak dla Nadi. No i dla kobiet pomarańczowe, piękne są. Tutaj takie mniejsze, elektryczne. Także wybór jest spory. Polecam to miejsce, chociaż trochę drogo, piętnaście euro jak za cztery godziny, to trochę drogo. Wszedłem w takie osiedle tych domków i zobaczcie, jak to jest ładnie. Można wynająć sobie w takich palemkach. Idziecie normalnie jak w dżungli. Miejscami właśnie tak można się poczuć. Są palmy, jest tak dziko. Piasek wysypany na ziemi. Także miejsce przepiękne. Gdybyśmy nie mieli przyczepy kempingowej, to z chęcią byśmy do takiego domku poszli. No i już wychodzę na plażę. Tutaj mijamy restaurację ciekawą. Palmy, słońce, lazur. A nasz kemping jest już tutaj za płotem. No powiem wam, że idzie wielka burza, także pochowałem markizę, krzesła, włożyłem je do samochodu. No i zobaczymy, co nas czeka. Już grzmi. Dobrze, na łódki dzisiaj nie pójdziemy, bo taka pogoda, ale zobaczcie, jak się kolorowo zrobiło. Wręcz różowo.
Jeszcze piękniej.
I z tyłu jakie piękne chmury. No, także my idziemy jeszcze na zakupy. Coś tam nam brakło w kuchni, ale normalnie niebo jest przepiękne. Jakie kolory. Nie mogę się napatrzeć.
Tata, a dlaczego kraby nie mają zabezpieczonych szczypców?
Nie wiem, może nie gryzą.
No i jesteśmy z powrotem w porcie Grimaud. Wypożyczymy teraz sobie motorówkę i popływamy tymi kanałami. Tak wyglądają łódki. A tutaj jest kasa. I zobaczcie, trzydzieści euro za trzydzieści minut, pięćdziesiąt euro za godzinę i maksymalnie pięć osób w łódce. Także udało nam się. Możemy całą rodziną płynąć. Ok, Kasia płaci gotówką, bo kartą nie można. No i jeszcze dwadzieścia euro kaucji trzeba zapłacić.
Ale tata, my nic nie zrobiłyśmy.
Czyli siedemdziesiąt. No ale wiecie, oni zwracają te dwadzieścia euro. Dobra, dostaliśmy taką e, plakietkę, to jest nasza kaucja, musimy to mieć, żeby odzyskać dwadzieścia euro. Tak, wchodzimy na łódkę i tam jest mapka, ale ta mapka też jest tutaj, ja wam pokażę, jak tutaj się płynie. Jesteśmy tutaj. No i będziemy płynąć tak, tędy, tu dookoła, potem tu, tu i tu. Dobra, pan mi wymienił piątka i to jest łódka pięć, więc wchodzimy. Okej, teraz Szymuś. Ale ja piątkę dostałem. Pan mi wymienił. Ściągniemy plecak. Wiecie co, myślałem, że dostaniemy kapoki, ale jednak nie dostaliśmy.
Dobra, to ty tylko my.
Aha. Mamy kierownicę.
English?
E, jest.
Yellow map, number one.
Mhm.
Da?
Mhm.
Return numero. Era photo pictures.
Aha, okej.
Okularów.
Problem, turn.
Ej, Szymek, lepiej okularów nie zakładać, bo ci mogą wlecieć.
Okej.
No touch.
No touch.
A nie no, na mnie na oczy.
Go.
Mhm.
Stop.
Mhm.
Back.
Aha, okej.
Ok, la vitesse full speed all the time.
Aha.
Pas comme ça.
Aha.
Volant, tourner slow.
Okej.
Ale co to ta?
Cały czas masz coś trzymać?
Dobra. Macie mapkę i płyniemy. Pan mnie tu przeszkolił. Mam kierować.
No to ty potrzebujesz może tą mapę. Szymon,
Tak, pan mi tutaj... A, tutaj wyłączyłem, a tutaj do tyłu. Tu jest do tyłu wsteczny. Tu jest luz, a tu jest przód. Dobra, płyniemy.
Dobrze, teraz Ania kieruje. Zobaczymy, jak jej pójdzie. Jak Ania, robimy patent na motorówki, żebyśmy mogli sobie własną kupić?
Czyli? Tak. Ekstra, kocham jeździć.
Fajnie jest, nie? No jest ekstra. Akurat płyniemy, Ania. <laughs> Uważaj na boje, dobra. Musimy tam w ten mostek wjechać.
Dna już nie widać.
To znaczy wpłynąć. Dobra, jesteśmy przy mostku. Teraz ufamy Ani, że trafi w murek, znaczy w otwór. Będzie dobrze, Ania?
Tak.
Dasz radę, nie? Jest, trafiłaś, Ania, pięknie.
Też bym dała radę.
I teraz musisz tutaj na prawo.
Tam?
Z tej strony boi, no. Pięknie, dałaś radę. Dobrze, zmiana kapitana, teraz Szymuś. <laughs> Szymuś prowadzi, prawdziwy kapitan. Dobra, Nadia teraz kierowała, teraz Ania. I powiem wam, jesteśmy teraz przy czwórce, znaczy szukamy czwórki. Gdzieś tutaj płyniemy i musimy wpłynąć pod czwórkę, czyli szukamy takiego budynku i tutaj pod ten mostek musimy wpłynąć. Widzicie go? Jeszcze nie.
Znaczy, jak wygląda ten dom?
No tu, tak wygląda. Musimy takie coś znaleźć. No teraz Kasia próbuje swoich sił.
Tatuś, nie pomóż mi, kurczę, boję się.
Jest mostek. Nie bój się, Kasia, no pomalutku.
Nie, proszę cię.
No to wyłączasz silnik. <laughs> Ale nie, lepiej, lepiej na włączonym silniku. No nie bójcie się, czekajcie, bo musimy teraz wyprostuj. Bo będziemy płynąć eską, dobra.
Aha.
O teraz. I musisz jakby teraz złapać, jak, pro, jak prosto płynie. Dobra, udało się, zobaczcie, taki mostek minęliśmy.
Ale to jest czułe mocno.
Tak bardzo takie czułe, że jak przekręcisz, to zaraz...
No.
Ej, szybko, w drugą, szybko, szybko, szybko.
Dobra. Żeby jakiś milioner nas nie pozwał, że mu...
Jejku, to mnie stresuje, tu czy tam?
Yy, właśnie nie wiem.
Tata, to! Wyłączcie silnik!
Tam, tam mamy płynąć. Bo tutaj pamiętam, na mapie mamy takie zdjęcie, że do tego mamy płynąć, do siódemki, czyli tutaj. Płyniemy tu.
Ej, ale powiem ci, że <laughs>
I tu jest ten budynek i tam widzę ten budynek.
jak te osoby, co siedzą z przodu, to mocno się <laughs> stresują.
Tak? A tutaj jest lepiej, nie? Tutaj się człowiek tak nie stresuje.
No,
Nie no, jest super, naprawdę. trzydzieści euro taka wycieczka, a frajda jak nie wiem.
każdy przeżył trochę <laughs> emocji.
No. Fajnie. Dobrze, i teraz ja jeszcze muszę się nacieszyć. No jest fajnie.
Mhm.
Tata, ale tu jeszcze można
Trochę za szybko, nie?
No, powiem ci, że ja już mam dosyć.
<laughs> Nie, żartuję oczywiście.
Nie wiem, zaczęło mi się w głowie kręcić.
Kasia już ma dosyć. No. Nie, żartuję, jest fajnie. Jest wolniutko.
Dosyć sterowania, ale się, się mogę.
Ej, bo zaraz wypadniemy. Wszyscy się przechylili.
Ciążyło jak
Przeciążyło się. Kasia, idź na drugą stronę.
Ale tata tu jest.
No, pan nam nie dał kapoków.
dla dzieci, no.
Chyba powinien, nie?
Powinien, miał tam, ale jakoś tak szybko kazali nam wejść.
<laughs> No, ale też, no, nasza wina, że nie poprosiliśmy, ale dobra. Dobra, zrobiliśmy dwie rundki. Akurat wyszła godzina czasu, czyli pół godzinki na jedną rundkę wychodzi. No i teraz będziemy oddawać łódkę. Dobra, wyłączamy silnik.
Ale super. No, było super. Także wysiadamy, idziemy odebrać kaucję i wracamy na kemping na frytki, niania?
No.
Dobra, jesteśmy w przyczepie i robimy obiecane frytki.
Patrzcie.
Tym razem robimy takie sprężynki z ziemniaków. Wiecie, jak to zrobić?
Mhm. Y, tu kupiliśmy taki sprzęt z góry, patrzcie.
Ania ma... Tak, byliśmy w Zakopanem i tam pod Gubałówką pan nam sprzedał takie urządzenie, które się wkręca w ziemniaka.
I wychodzi takie fajne frędzelki, patrzcie.
No i Ania tam kręci.
Pokażemy, jak wyjdzie.
No i będziemy to teraz smażyć.
A, ale y, wychodzi się takie coś.
Tylko że ziemniak, no ziemniak wychodzi taki, więc będzie trzeba go jakoś...
No więc y, to będą y, normalne frytki, a tylko kilka będzie takich frędzelków.
Dobra.
Z tego zrobimy normalne.
I co, Ania wyciąga się, aha.
O, sorry.
Czyli Ania wyciągnęła i teraz co teraz?
Y, patrzcie, tak. I teraz tak.
A, wyciągasz tędy, dobra.
I jest sprężynka.
Ale świetne.
Y, jak będziecie mocno...
I mam jeszcze jedno, bo to w jednym pudełku było coś takiego.
Są dwa, tylko że się zgubiło.
Gdzie się zgubiło?
Czyli obiorę, nie wiem, obiorę ziemniaka i... Ania, gdzie jest to drugie? Pokażę. Nie wiem.
Pokażę wam to drugie, bo się robi też takie sprężynki jeszcze.
It's corn.
Takie szyszki. Dobrze, Ania znalazła. Drugie urządzenie wygląda tak.
Masz, Nadia.
Też się wkręca w ziemniaka, tylko że tu jest takie śmigło i się po prostu robi.
Mhm. Tak, jak obierzemy ziemniaka, to wam pokażę, dobra?
Dobra.
Ania, przynieś już, bo... Mhm.
Nadia wymyśliła, że jeszcze po prostu w poprzek będziemy wiercić i wyjdą takie krótsze.
Mhm. Dobra, a ja robię, a ja tymczasem robię normalne.
Patrzcie.
Chwila i wyszedł. Taki malutki.
No, takie malutkie. Już tutaj jednego mamy, także takie malutkie też będą fajne.
Potrójne.
Potrójne. Wyglądają jak chipsy. Ok, mamy ziemniaka. Nadia wam teraz zademonstruje.
Mm, tutaj wbijamy, ale najpierw trzeba wbić, a potem dopiero kręcić.
Mhm.
Tutaj wkładamy palec i kręcimy, o tak. Tylko żebyście nie przecięli się tym, bo to jest bardzo ostre. I tyle, ale przy końcówce już musicie oderwać, bo dalej się już nie da.
Mhm.
Chwila.
Weszło. I teraz robicie takie coś.
Oj. Tylko uważajcie na palce.
No i ogólnie trzeba do końca zrobić i to wychodzi coś takiego.
Dobra, pokażemy wam. Oj.
<laughs> Jeszcze raz.
Tylko jest bardzo kruche.
No i musimy po prostu mieć takie długie wykałaczki.
Wykałaczki A się skończyły.
Skończyły się i nie mamy tego, więc chyba weźmiemy malutkie. Tutaj mamy małe, więc zobaczymy, czy uda się na takich. Teraz wbijamy wykałaczkę.
Tu. I teraz to trzeba tak rozłożyć.
No, żeby tam olej doszedł i się upiekło.
Ty patrz, będą też... I to ogólnie wygląda tak, na długiej wykałaczce, tylko musimy mieć, mówię, długie wykałaczki, a się skończyły i no coś takiego wychodzi, nie?
Mhm.
A potem to jecie. <laughs>
Dobra, ale ogólnie taka zabawa nasza. A Ania robi już normalne frytki.
Patrzcie, C, U.
No, cud, cud. C, U, D.
Ej, Ania, patrz, możemy robić to.
Cud.
Daj mi na chwilę nóż. Patrzcie, możecie zrobić to, przekroić
I co?
tu i są frytki.
Takie malutkie, aha.
No. A takie, takie kwadraciki fajne.
No właśnie. Też fajne. Takie chipsy.
Dobra, to rób kwadraty. Dobra, to Nadia, zrób chipsy.
Dobra, mamy już olej. Zrobimy najpierw świderki, także Nadinka trzyma, a ja podnoszę.
Tata, tak. Bo ja tu już jedną frytkę wrzuciłam.
No wiem, a ja wrzuciłem jednego świderka. I wrzucamy.
Ja też chcę jednego, tylko jednego.
Już mamy rozgrzany olej. Ale fajne.
Kolej. A ty chcesz świderki, tata? Jak się upieczą?
No, jednego bym spróbował, no.
Ej, tata, dotknęłam oleju i się nie poparzyłam.
Tak?
Dużo ich. Chyba będziemy musieli zrobić cztery porcje, bo tam mamy na stole jeszcze więcej frytek.
Mhm. Dobra, to najpierw te świderki, bo potem jeszcze mamy całą miseczkę tutaj zwykłych frytek. Jednak tych szyszek dzieci nie chciały, pokroiły je w takie chipsy, w takie kawałeczki, więc z tego wszystkiego zostały nam tylko świderki.
Tata, bo ja na pionowo to położyłam.
No. A tak ma być?
Nie.
Czekaj, Ania, nie palcem, tam mamy łyżkę. Wiecie co, trzeba je mieszać, bo już się przykleiły do dna, nie?
Tak się...
Ania, trochę się...
Mogę ja?
No mieszaj. Tak, żeby się nie przykleiły. Słuchaliśmy przed chwilą piosenki It's Corn.
No. It's a corn.
<laughs>
Masz, tata, mieszaj.
Taki murzynek śpiewa o kukurydzy. Możecie sobie włączyć na YouTubie. Albo podlinkuję wam, w opisie tego filmu będzie. Fajna piosenka. It's corn. Fajne. A jakbyście chcieli sobie takie frytki zrobić, to takie urządzenie znajdziecie pod nazwą spiralny nożyk. Powinniście znaleźć w internecie i można takie coś sobie kupić. No i mamy, tak nam to wyszło. Powiem wam, że nam się gaz skończył, nie zauważyliśmy się, na takim lekkim ogniu robiło i dlatego takie miękkie trochę wyszło i się porozwalało. Ale ogólnie coś takiego.
Hmm.
Ale już gaz zmieniliśmy, także będziemy robić teraz już dobre.
Spróbujcie. Mm.
Mm. <laughs> Fajnie. Jak takie
Mm.
larwy.
Larwy.
Larwy ziemniaka.
Szymek, chodź.
Dobra, a ja robię dalej.
Ej, po co tak szybko?
No i zobaczcie, frytki gotowe, także idziemy sobie zjeść, a z wami się już pożegnamy. I przypominam, że za dwa i pół tygodnia widzimy się na Mazurach. Kto będzie chciał się z nami zobaczyć, to zapraszamy na Camping Park Mazury w Konopkach Nowych. Także do zobaczenia. My za niedługo będziemy już wracać do Polski, a tymczasem idziemy jeść. Tylko muszę otworzyć drzwi. Link do majówki, na której będziemy, umieszczam w opisie tego filmu. A tymczasem wołam dzieci i jemy. Także trzymajcie się, cześć!